Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale YouTube w kolejnym epizodzie z moich zmagań remontowych. Dzisiaj chciałabym poświęcić czas trochę wykończeniu w kamieniu. A dlaczego? Bo mamy do obłożenia kominek, blaty w kuchni, blaty w łazienkach. Ważna wiedza, żeby to ładnie połączyć i żeby to wszystko korespondowało, trzeba dobre materiały wybrać. Mogą to być różne materiały, ale żeby coś łączyło je i miały wspólny mianownik. Także zachęcam do oglądania. Dotarłam do Klaudyn, do miejscowości pod Warszawą, gdzie Marta i Adam, moi przyjaciele, prowadzą swoją działalność, trudnią się kamieniarstwem, a firma to proszę EXTREMESTONE. I tutaj będzie dalsza realizacja marzeń projektowych. Będziemy tu wybierać dzisiaj materiały na kominek, do kuchni na blaty i do łazienki. Także chciałabym Wam pokazać różnicę między spiekiem, między konglomeratem, a między kamieniem naturalnym, na przykład marmurem. Słuchajcie, to jest Marta, o której wspominałam, właścicielka EXTREMESTONE. Marta, obiecałam subskrybentom, że dzisiaj coś wspomnimy więcej trochę o materiałach, ale może zacznijmy od tego, co Wy tutaj w ogóle w ofercie macie.
No, ofertę mamy dosyć szeroką. Mamy 35 tysięcy metrów kwadratowych materiału, więc jest dosyć obszerna.
Dużo.
Mamy spieki, mamy kwarcyty naturalne, mamy marmury, granity, konglomeraty, także wszelkiego rodzaju materiały.
Czyli jakby ktoś sobie coś wymarzył, to może przyjechać do Was i to dostanie.
Wszystko jest pełny, pełny wybór tak naprawdę.
No właśnie. No i ja właśnie a propos tych spieków, to myślałam, że żeby zredukować koszt kominka, to może warto byłoby trochę użyć tańszych materiałów.
No to wtedy idealnym rozwiązaniem są spieki kwarcowe.
No właśnie. A słuchaj, ale chciałabym też, żeby to uspójnione było we wnętrzu, bo ja z punktu projektowego chcę, żeby to nie były różne kolory i odcienie. Możemy użyć różnych materiałów.
Ale spieki kwarcowe fajnie też imitują rysunek marmuru za dużo niższą cenę.
Mhm.
W związku z tym mamy tutaj połączenie jakby dwóch rzeczy, czyli tego rysunku marmurowego i niskiej ceny, więc to jest fajne rozwiązanie właśnie przy kominku.
Mhm. Dlatego w łazience marzy mi się marmur.
Marmur jest idealny do łazienki, elegancki,
Tak. Impregnacja wskazana.
impregnacja jak najbardziej wskazana i tutaj też mamy fajny wybór marmurów.
Mhm. Połączymy wzory. Wiecie, ja mam takie doświadczenie, że wiem, że marmury trochę się przebarwiają, ale są przepiękne i ekskluzywne, więc jakiś stolik czy właśnie blat łazienkowy to super, natomiast do kuchni to ja raczej chyba chciałabym wybrać konglomerat, który się nie będzie przebarwiał, słuchaj.
Oczywiście. No, są dwa takie bardzo spokojne rozwiązania, jeżeli chodzi o zastosowanie materiałów do kuchni.
Mhm. Mhm.
To jest konglomerat albo granit, tak?
Mhm.
W zależności od tego, kto co lubi. Jeżeli chcemy zachować spójność i na przykład wprowadzić też rysunek marmuru, to również możemy konglomerat zastosować, który będzie imitował ten rysunek.
Mhm.
Mam na imię Szulim Mirosław, pracuję w firmie EXTREMESTONE. Firma ma już 25 lat doświadczenia na rynku polskim. Ta inwestycja jest o tyle ciekawa, że można było ją wykonać z różnych materiałów, z marmuru, ze spieku, jak również z konglomeratów, mimo że konglomeraty są odporne do 170 stopni, ale jeżeli kominek jest dobrze przygotowany, nie ma większego problemu z taką realizacją.
To już ten etap, że samo polerowanie, Panie Mirko.
Tak, kominek jest w zasadzie już skończony, dziś wieczorem można go będzie już używać.
Taka temperatura 35, a Pan mi proponuje tutaj palenie? <laughs>
Różne są przypadki.
Dobrze, to może chociaż subskrybentom powiedzmy, bo to jest spiek, tak? Firmy Marazzi wybrałam.
Zgadza się.
A o co chodziło? O to, żeby w całym wnętrzu był podobny w sumie w kolorze kamień. To właściwie nie jest kamień, bo to jest płytka gres wielkoformatowa. No i słuchajcie, ważna rzecz, że wiadomo, kamienie naturalne są drogie, a spieki mają tą cenę, że jednak troszeczkę można zaoszczędzić pieniędzy, dlatego zdecydowałam się na właśnie spiek w tym miejscu. A w kuchni natomiast zdecydowałam się na bardzo podobny wzór, ale w konglomeracie, a dlatego, że zauważyłam, że marmur, słuchajcie, ma tendencję, że trochę się przebarwia i do kuchni ja raczej nie rekomenduję. A może w ogóle powiedzmy, z czego jest złożony tak naprawdę, co jest w składzie w konglomeratu, co subskrybentom?
Konglomerat składa się w 90% z piasku kwarcowego, 5% to są żywice.
Mhm.
Jest to wypiekane w formach odpowiednich.
No właśnie słyszałam, że w takich brytwankach w ogóle praktycznie.
Tak, oczywiście jest to tajemnica producenta, jak to jest dokładnie robione.
Mhm.
Natomiast tak, natomiast konglomeraty są o tyle fajne, że właśnie ich użylenie jest widoczne także z bocznej krawędzi, dlatego bardzo nadają się na blaty, ponieważ też są odporne na zarysowania, nie przebarwiają się.
Że te żyły tak przenikają. Mhm. Mhm. I nie przebarwiają się tak jak marmur, słuchajcie.
Tak naprawdę ciężko je nawet uszkodzić nożem, krojąc.
Mhm. Ale i cenowo chyba lepiej wypadają niż naturalne kamienie i też jest czasami trudno rozróżnić, prawda?
Zdecydowanie są cenowo bardziej korzystne i mają jeszcze jedną ogromną zaletę.
Mhm.
Ich rysunek jest powtarzalny.
Mhm.
Materiały naturalne owszem są piękne, ale czasami jest ciężko dobrać element do elementu, który był jakiś czas temu robiony.
Mhm. Czyli to, co natura nam po prostu daje w prezencie.
Tak jest. To nam tak.
Czyli słuchajcie, mamy górę marmuru, tniemy jak ser <laughs> i każdy wzór inny.
Tak. Tylko że z tej części góry może wyglądać zupełnie inaczej niż z drugiej, natomiast w konglomeratach nie ma tego problemu.
Tak.
W spiekach również.
Mhm. No cóż, no to ja bardzo serdecznie dziękuję Panie Mirku. Ja jestem zachwycona, bardzo ładnie to wyszło.
Bardzo dziękuję.
No to co, no to widzicie już, kominek jest pięknie obłożony, cokół w łazience zrobiony, blat na stoliku dzisiaj położony. No to ja się z Wami żegnam. Szczęśliwa, że nam się tyle tutaj dzisiaj udało zrobić. Subskrybujcie, lajkujcie, inspirujcie się dalej i do zobaczenia niebawem.